Nazywam się Maria Basza. Jestem dziennikarką Kuriera Galicyjskiego. Mieszkam we Lwowie. Zapraszam do wysłuchania cyklu podcastów pod tytułem Witryna literacka, który przybliży Państwu wiersze związane z dawnymi Kresami Rzeczypospolitej. Wyszły one spod pióra poetów zamiłowanych w tej ziemi. Utwory powstały zarówno przed II wojną światową, tak i w czasach obecnych. Jan Bill urodził się w 1955 roku we Lwowie, gdzie ukończył polską szkołę, a następnie polonistykę w Wilnie i wrócił do lwowskiej szkoły nr 10 imienia Marii Magdaleny, żeby uczyć tam, gdzie kiedyś jego uczono. W roku 1990 wyjechał ze Lwowa do Warszawy. Obronił pracę doktorską na Uniwersytecie Warszawskim, poświęconą twórczości Mariana Hemara. Jest autorem i lektorem tekstów w Radiu Bajka. Poezja. Zbyt późno już na wzloty i upadki, na łbie bezładny życia kram. I tylko czasem nocą w blasku lamp przychodzi jak szloch, jak spazm, przyprawia o zawrot głowy i bicie słowem w mur. A rano wypłasza ją szary wróbel, stukając dziobkiem w pękniętą szybę. Bez tytułu. Jest miasto, smutek i radość. Punkt na mapie. Kropka nad głupotą polityków. Wigilia. Ręce matki pachniały ciastem pod choinką przyniesioną spod Bernardynów. Małe radości zawinięte w biały papier. Pierwsza gwiazda nad Łyczakowską. Opłatka płatki z kropelkami łez. Życzę ci, wiesz, na drzewku bańki chatka, co dziadek z Rosji z niewoli przywiózł. A na dobranoc, po słodkiej kuci, śpij miglanc, nasz lew na straży tam stoi.
Odwiedziny. Raz na jakiś czas codzienność przerwie ucieczka w tęczę. Wtedy też wykonuję prośby, które uciekły z oczu ludzi obcych. Ale to zdarza się rzadko. Jeśli nie śpię 8 godzin, nie jem 3 razy dziennie lub nie działa winda, to się męczę. Poza tym za panią matką. Jednak wczoraj, nie patrząc na pieską pogodę, późną porę, ciemną klatkę schodową, moją mrukliwość, wpadła do mnie na herbatę miłość. Bez tytułu. Nocą u okien skomli deszcz swój nieudany, nieskończony wiersz. Nocą wplątany w okiennicę wiatr burzy swój świat z kart. Nocą zapal świecę dla samotnych wędrowców i postaw na progu pustyni miasta. Niech płonie mała, śmieszna gwiazda w deszcz i wiatr. Serenada dla zmierzchu. Szarość jeszcze nie dojrzała, choć u rzęs już ciąży. Cisza jeszcze jest zbyt mała, chociaż słuch już dręczy. Chociaż, chociaż, wejdź tu, pokaż, gdzie stół, gdzie powszedni chleb, zawieś pod sufitem na myśli smutny lep. Usiądź, nie śpiesz się, razem ze mną dziel widok na dogorywającą tuż za oknem biel. Projekt jest wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.